Witam Państwa. Moje nazwisko Dariusz Lament, jestem szkolącym, a zarazem i egzaminatorem. Szkolę we wszystkich trzech grupach energetycznych, czyli w grupie pierwszej elektrycznej, w grupie drugiej cieplnej oraz w grupie trzeciej gazowej. Zajmuję się przede wszystkim szkoleniem z zakresu pomiarowym w grupie pierwszej elektrycznej. Przede wszystkim to są pomiary instalacji elektrycznej. I dziś chciałem omówić interpretację wyników impedancji pętli zwarcia. Co to jest impedancja pętli zwarcia? Z czym to łączyć? Jak odczytać wyniki z miernika? Jak je zapisać? Jak je wyliczyć? Jak je zinterpretować? Oczywiście to jest pewna część tego mojego szkolenia. No, szkolenia oczywiście te, które prowadzę w soboty dłuższe, tak, no to tam wiadomo, że o tych sprawach mówię troszeczkę więcej, ale tu chciałem przede wszystkim podkreślić, w jaki sposób to wyliczyć, skąd to wziąć, co my liczymy, co my mierzymy, żeby mieć takie rozeznanie. I musimy od samego początku jak gdyby sobie powiedzieć, co to jest impedancja pętli zwarcia. Co my mierzymy? My mierzymy sumę impedancji dla źródła zasilania pomiędzy przewodem fazowym a przewodem ochronnym od punktu neutralnego. Przechodzi on przez ziemię do uziomu roboczego instalacji, dochodzi do gniazda i wraca przewodem fazowym do źródła zasilania. Pomierzyliśmy wtedy przewód fazowy od źródła zasilania, rezystancję ziemi między uziemieniem ochronnym a roboczym oraz rezystancję transformatora. I teraz często jest tak, że pytam się osób na szkoleniach, co pan mierzy, mierząc impedancję pętli zwarcia. I często mam odpowiedź od osób, że on mierzy gniazdko, tak? Czy mierzy, dla mnie pomiar gniazdka to może dokonać osoba centymetrem, tak? A nie przyrządem pomiarowym do pomiaru właśnie impedancji pętli zwarcia. Więc my musimy mieć jak gdyby wyobrażenie przede wszystkim, jak wygląda transformator, jakie ma połączenia. Wiemy, że transformator po stronie dolnego napięcia, czyli po stronie tej, której nas zasila, on jest połączony w gwiazdę. Tak? Dlaczego jest połączony w gwiazdę? Ano dlatego, że mamy punkt zerowy transformatora. Tak? W trójkącie tego nie damy rady uzyskać. Oczywiście mierząc impedancję pętli zwarcia, musimy też mieć jak gdyby wyobrażenie, co my mierzymy. Tak? Bo jeżeli będę mierzył teraz impedancję pętli zwarcia pomiędzy przewodem fazowym a przewodem neutralnym, tak? Czyli to w tym miejscu widzimy, co my mierzymy. Tak? Mierzymy impedancję jednej cewki I powrót do gniazdka, czyli to nasze właśnie gniazdo w domu, które mierzymy, to jest właśnie pomiar pomiędzy przewodem na przykład neutralnym czy ochronnym, a przewodem właśnie fazowym. Tak, gdy na przykład dokonujemy pomiaru między fazami, mierzymy wówczas dwie cewki. Tak? No bo na przykład teraz L2, jedna cewka transformatora, druga cewka transformatora i powrót. Tak? Mierząc właśnie pomiędzy przewodem neutralnym a fazowym, mierzymy tylko jedną. Też żebyśmy później się nie zastanawiali, skąd się bierze na przykład wyższy wynik pomiędzy dwoma fazami. Ale konkretnie chciałem dziś skupić się na zinterpretowaniu wyników impedancji pętli zwarcia. Co my wpisujemy w protokół, skąd to wziąć i jak to wyliczyć. Oczywiście mamy tutaj w tym miejscu przyrząd pomiarowy i mamy jakieś tam parametry. Tak? Oczywiście widzimy, że zaznaczyłem tutaj impedancja pętli zwarcia z wykorzystaniem wyłącznika różnicowo-prądowego. Dlaczego z wykorzystaniem wyłącznika różnicowo-prądowego? No oczywiście, jeżeli mamy układ sieci TNS lub TNCS, nie możemy mierzyć w tym zakresie, gdyż po prostu nastąpiłoby zadziałanie tych wyłączników różnicowo-prądowych, więc pomiar w tym miejscu jest jak najbardziej odpowiedni i adekwatny. No i teraz musimy sobie powiedzieć, co w danym momencie wpisujemy w tą tabelkę, skąd to bierzemy, tak, i co to jest. No i teraz patrząc się na wynik, który nam wyszedł, no to impedancja pętli zwarcia wyszła nam 0,87 ohma. Ktoś powie, no i wszystko, tak? No właśnie, to nie jest wszystko, bo teraz mamy jak gdyby tylko odpowiedź, jaka jest impedancja pętli zwarcia. Ale co dalej? Słyszymy nieraz, że ta impedancja powinna wynosić tyle czy tyle. No oczywiście to my musimy sobie wyliczyć, ile ta impedancja może wynosić na odpowiednim zabezpieczeniu, tak? Co ja myślę, mówiąc przez to odpowiednie zabezpieczenie? Widzimy tutaj, że mamy zabezpieczenie typu B10. Oczywiście bezpieczniki chronią układ przed zwarciem i przeciążeniem. My nie mówimy teraz o przeciążeniu. My mówimy o impedancji pętli zwarcia. Skoro mówimy o zwarciu, to traktujemy ten bezpiecznik w sieci jako właśnie część, która chroni przed zwarciem. No i teraz mamy bezpiecznik B10. Ktoś powie, no znam bezpieczniki A10, B10, C10, D10. Oczywiście. Te bezpieczniki na przykład typu S, tak, one właśnie przede wszystkim najczęściej mamy do czynienia z bezpiecznikami typu B i z bezpiecznikami typu C. No i teraz, jeżeli mamy bezpiecznik typu B, To krotność, tak? Współczynnik krotności jest za literkę B wstawiany jako 5. Tak? Czyli widzimy, że jeżeli to jest bezpiecznik B10, to jeżeli wstawimy krotność 5, to 5 razy 10 w tym miejscu znalazło się IA, tak? IA, prąd zwarciowy wyliczony, skąd? Stąd 50 amper. No i teraz ktoś powie, a tu co tutaj stoi za jakaś tam cyfra 263 ampery? Co to jest? Skąd to się wzięło? Widzimy dzisiaj tutaj mamy pomiar napięcia 250 V. No to jest bardzo wysokie napięcie. Oczywiście napięcie jest dopuszczalne w sieci do 253, no czyli jeszcze jest na pograniczu dopuszczalności, tak? Ale no jest jakiś tutaj parametr, tak? Również tutaj mamy jakieś parametry R, XL. Oczywiście za chwilę się do tego odniosę, co to konkretnie jest, ale zacznijmy właśnie od tej impedancji pętli zwarcia, od tego właśnie zabezpieczenia i tak dalej, tak? Co wpisujemy w tą tabelkę? Pierwsze na przykład tam jakieś gniazdo numer 1 i teraz typ zabezpieczenia. Na przykład bezpiecznik typu S10 typ B, tak? S10, czyli 10, widzimy I, A, I, N w amperach 10 amper, tak? Czyli 10 amperowy w tym miejscu. Typ B. Co to znaczy, że typ B? To znaczy, że ten współczynnik krotności jest 5. 5 razy 10 widzimy w tym miejscu 50. Tak? Jest 50 amper. W to miejsce ZZ wpisaliśmy impedancję zmierzoną. Tak? Impedancję zmierzoną. Tutaj jeszcze jest jakaś impedancja dopuszczalna i tutaj jeszcze jest jakiś tam obliczony prąd zwarciowy. Tak? Ten właśnie obliczony prąd zwarciowy. Ale ktoś powie, skąd to się wziął ten prąd zwarciowy? Ktoś powie, że pomiar jest, tak jak tutaj widzimy, U przez I. No i ktoś powie 250 podzielić, tak, przez I, czyli przez 50, no to mi wychodzi coś tam, tak, jakiś wynik. Czy tutaj na przykład ktoś powie, że U dzieląc właśnie ISC, tak, obliczony prąd zwarciowy U przez 0,83 to wychodzi 263, tak? Ale co to jest? Ktoś podzieli 250 przez 0,87, to mu nie wyjdzie taki wynik. My w tym miejscu traktujemy napięcie odniesienia. Napięcie odniesienia, czyli mamy 230 plus minus 10%, tak? Czyli bazą jest napięcie 230 V, tak? 230 V. Jeżeli teraz 230 V podzielę przez tą wartość impedancji pętli zwarcia, to wychodzi mi 263 ampery, czyli w tym miejscu mam 263 ampery, a tutaj mam IA 50 amper. I ktoś powie, i co to jest? Co ja teraz otrzymałem? Co to jest za odpowiedź, tak? Tu mamy zaznaczone, że jest w porządku, że to zabezpieczenie jest odpowiednio dobrane. No bo jest odpowiednio dobrane.
Co tutaj się stanie, gdy powstanie zwarcie? Gdy powstanie zwarcie, prąd, zabezpieczenie zwarciowe przy 50 amperach wyłączy nam po prostu zabezpieczenie, tak? Czyli bezpiecznik po prostu B10 nam zadziała. On w tym miejscu nie może być wyższy niż ta wartość, tak? Czyli moglibyśmy tutaj na przykład wstawić bezpiecznik B25, tak? To tutaj by było 250, nie, nawet nie B, C25, tak? To tu w tym miejscu byśmy mieli 250 amper. I tu jeszcze by to była ta wartość, by była wartością niższą niż ta wartość, bo ta wartość nigdy nie może być większa niż w tym miejscu. Pokażemy to za chwilę niżej, tak? Czyli tu wszystko jest w porządku, tak? Bo ta wartość jest po prostu niższa od tej wartości. I ktoś powie, pod spodem mam R i XL. Co to jest? R to jest część rezystancji, tak? Rezystancja, czyli można powiedzieć część metaliczna, która idzie na przykład do transformatora, czyli po drodze. A XL to jest reaktancja, to jest reaktancja cewki, tak? Czyli wchodzi w skład rezystancja przewód i reaktancja tej cewki i znów rezystancja, tak? Na właśnie impedancję pętli zwarcia składa się reaktancja, czyli cewka transformatora, i rezystancja, czyli część oporowa, rezystancja czysta, czyli ta, która można powiedzieć tak na chłopski sposób po drutach, tak? Tutaj troszeczkę niżej mamy inny parametr, tak? Bo tam miałem bezpiecznik B10, a teraz zobaczmy, jakby wyglądała sprawa dla bezpiecznika C10. Jeżeli mamy bezpiecznik C10, to 10 razy 10 jest to 100 A, tak? W tym miejscu znalazło się 100 A. 230 podzielić przez, czyli 200, nie to 250, bo 250 to jest teraz w tym momencie, tak, to napięcie, które mierzymy, ale napięciem właśnie tym nominalnym jest napięcie 230. 230 dzielimy przez 0,86, to wychodzi nam 266 A, tak? I to w tabelce znów wpisujemy. Gniazdo na przykład numer 2, bezpiecznik S10 typ C, tak? Czyli C to jest raz 10, tak? Czyli IN to jest jego prąd, można powiedzieć, nominalny, tak? 10 amperowy. Współczynnik krotności dla C jest 10, czyli 10 razy 10, w tym miejscu wpisujemy 100, tak? 100. No i teraz zmierzona ta impedancja 0,86, a dopuszczalna w tym miejscu nie może być większa niż 2,3.
Przy tym zabezpieczeniu, przy tym zabezpieczeniu mogła być 4,6, tak? A przy tym może być już tylko o połowę mniej, 2,3. No i teraz ktoś powie, mamy 266 A. Znów mamy wyliczone, tak? 230 podzielić przez tą wartość, to wychodzi nam 266 A. I tu również mamy rezystancję i reaktancję. Tak? I jeszcze chciałem pokazać, jak wygląda limit, tak? Kiedy zostanie przekroczony limit. Jak to właśnie się, no co tutaj widzimy na kolejnym slajdzie. Na kolejnym slajdzie widzimy coś takiego. Przede wszystkim patrząc tu, pokazuje nam, że w gnieździe, tak, mamy po lewej stronie przewód neutralny, a po prawej mamy fazowy, tak? Czyli mamy informację, zmień kolego, tak, prawa strona na lewą, czy lewa na prawą, tak? Po prostu w tym momencie w gnieździe po lewej stronie ma przewód neutralny. No i to jest oczywiście do zamiany, ale to przejdzie, tak? I tutaj mamy krzyżyk. Tu widzieliście, był znaczek, że jest OK. Tu mamy krzyżyk. D20. Za D, tak, bo za współczynnik krotności dla B był 5, dla C był 10, dla D jest 20. 20 razy 20 w tym miejscu wyskakuje mi 400. Tak, wyskakuje mi 400. Jeżeli teraz 230 podzielę przez 0,71, to wychodzi mi w tym momencie 323 ampery. I tu automatycznie widzimy limit. Co to znaczy? To znaczy, że w momencie, gdyby zrobiło się zwarcie w instalacji, instalacja by się nam, można powiedzieć, spaliła, uszkodziła, a zabezpieczenie nadal by trzymało, bo ta instalacja może maksymalnie wytrzymać 323 ampery, a zabezpieczona jest w tym momencie zabezpieczeniem D20, którą ma wartość wyłączenia 400 amper. No i z góry jest odpowiedź, że jesteśmy skazani na pożar. Tak, jesteśmy z góry skazani na pożar, gdyż zabezpieczenie to będzie jeszcze nam po prostu trzymało, tak? A przy 323 amperach zacznie nam ta instalacja po prostu nie wytrzyma tych wartości. Czyli to zabezpieczenie jest za duże. Mamy limit oczywiście, czyli musimy tak długo zjeżdżać ku dołowi, tak, żeby po prostu ta wartość w tym miejscu była wartością większą niż w tym miejscu. Teraz jest odwrotnie, dlatego to jest błąd, tak? No i tutaj jeszcze to chciałem pokazać, bo mówię, że R rezystancja i tu w tym miejscu mamy reaktancję. No tu mamy pomiędzy przewodem jeszcze fazowym a ochronnym 232 V, no i częstotliwość 50 Hz. Tak, tutaj nic więcej na tym przyrządzie pomiarowym nie mamy do odczytu, ale właśnie chciałem pokazać tą reaktancję rezystancję i reaktancję. Oczywiście to jest nic innego, właśnie mierzymy impedancję pętli zwarcia. W skład wchodzi rezystancja i reaktancja, tak? R i XL. Jest tak tutaj? Jest R i XL, tak? To jest część, to co mówiłem, oporowa, czyli rezystancyjna. Tutaj mamy nic innego jak reaktancję, czyli cewkę transformatora. Myślę, że wytłumaczyłem, tak, skąd to się bierze. Jeżeli ktoś jest zainteresowany szkoleniem, na tym szkoleniu omawiam wszystkie po kolei pomiary, tak? Czy nie tylko impedancję pętli zwarcia, ale również i oczywiście wyłączniki różnicowo-prądowe i oczywiście pomiary rezystancji, ciągłości przewodów, no ale to na to zapraszam, tak, na to szkolenie zapraszam oczywiście w soboty. Osoby, które się zapiszą na moje szkolenie, po szkoleniu otrzymają protokół z jakimiś tam błędami. Tak. Waszym zadaniem będzie te błędy znaleźć i je poprawić. Po kilku dniach otrzymacie protokół już poprawiony i sami sobie zweryfikujecie, czy ta wasza wiedza pozwala wam samemu już dokonywać pomiarów instalacji elektrycznej. Dziękuję za uwagę i w razie chęci skorzystania ze szkolenia zapraszam. Oczywiście ceny są przy dokonywaniu właśnie również zaświadczeń, tak, jeżeli ktoś za jednym zamachem robi uprawnienia i oczywiście szkolenie, to szkolenie naprawdę jest w niskiej cenie. Warto skorzystać. Dziękuję za uwagę. No i zapraszam na szkolenia.